Paris Hilton ujawnila imię dziecka. Zdecydowala się na nawiazanie, wybralam je już lata temu. Paris Hilton to bezsprzecznie jedna z największych ikon popkultury, która dzięki rodzinnej fortunie i dozie własnej przebojowości stała się jedna z najbardziej rozpoznawalnych osób na świecie. Obrotna celebrytka raz nawet zawitala do naszej ojczyzny, gdzie zaproszono ją na uroczyste otwarcie centrum handlowego w Katowicach. Przypomnijmy, z archiwum Pudelka. dziesięć lat temu Paris Hilton przyleciała do Katowic, stare zdjęcia. W ostatnim czasie życia Paris, która swego czasu smażyła boczek na żelazku, a świat przemierzała jako D J-ka. Projektantka mody i obrotna businesswoman, znacznie bardziej się ustatkowała. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Hilton wyszła za mas. A wybrankiem jej serca okazał się biznesmen Carter Reum. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W zeszłym miesiącu para doczekała się pierwszego dziecka, a wieść o ich rodzicielstwie mile zaskoczyła fanów. O niespodziewanym urodzeniu syna przez surogatkę uradowana Paris poinformowała za sprawę swojego Instagrama, gdzie wrzuciła zdjęcie dłoni dziedzica rodzinnej fortuny. Przez cały ten czas były to jedyne informacje na temat malucha, jakie podawane były w mediach. O co też skrzętnie zadbali sami małżonkowie. Paris uznała, że jej życie zawsze traktowane było jako publiczne. Więc kwestię dziecka postanowiła zachować dla siebie. Niedawno jednak celebrytka uchyliła rabka tajemnicy i za sprawę podcastu This is Paris ujawnila, jak nazywa się jej syn. czterdziestodwulatka czytała tam fragment swojej nadchodzącej książki Paris, The Memoir, w którym zapowiedziała, że jej potomek imię zawdzięcza mitologicznemu stworzeniu. Planujemy nazwać go Phoenix, to imię wybrałam już lata temu, kiedy przeglądałam miasta, kraje i stany na mapie, szukając czegoś, co zagra z Paris i London. Phoenix ma kilka dobrych odniesień w popkulturze. Ale ważniejsze jest to, że jest to ptak, który plonie i powstaje z popiolów. Chcę, aby mój syn dorastał ze świadomością, że tragedia i triumf kraza wokół nas przez całe nasze życie. I że powinno nam to dawać wielką nadzieję na przyszłość. A więc tak, mój piękny chłopiec nazywa się Phoenix Barron Hilton Reum. Carter i ja jesteśmy dumni, że mogliśmy powitać go na świecie, dodała w podcaście. Hilton zdradziła też, że imię dziedzica nie było znane nikomu z bliskich pary przez tydzień od narodzin. Nawet moja mama, moja siostra, moi najlepsi przyjaciele, nikt nie wiedział dosłownie. Dopóki syn nie skończył tygodnia, przyznała.